Cześć. Jestem w trakcie odkopywania strocin banana Musa Tybet. Musa Tybet trochę ostatnio, przez ostatnie przymrozki podmarzł, chociaż go przykrywałem tutaj wieczkiem, ale wiatr to wieczko zrywał, nie zabezpieczyłem dobrze i świeży tegoroczny już listek zmarzł, ale tu widać dalej się wysuwa zielone. No i odkopuję ostrożnie, bo może być przypadkiem jakiś odrost, bo Musa Tybet bardzo daleko od głównego pnia e, wypuszcza odrosty. Także zaraz zobaczymy, jak sytuacja wygląda. No, budka jest odkopana i teraz zobaczymy, co jest w środku. Jest tybecik. Odrostów nie było po, poza budką. Te, co były jesienią, to ja wykopałem. Było chyba dwa, trzy. Rosną sobie już gdzieś w doniczkach. O, jest zieloniutki tybecik. Musa Tybet, twarda sztuka. Jednak opis tego banana nie kłamał. No, żaden nowy odrost nie wyszedł przez zimę. Banan cały mokry, ale, ale zieloniutki. No teraz to przytnę. O, zieloniutki. Żywy. Musa Tybet. No, zobaczymy teraz, jak urośnie w tym sezonie. Tutaj w gruncie. Musa Tybet nie jest to banan, który rośnie do gigantycznych rozmiarów.
Wiem to przede wszystkim stąd, że mam już tutaj dorosłego osobnika u siebie, który rośnie w gruncie w tunelu i jest w trakcie owocowania. Banan ten zakwitł na pniu o wysokości, tutaj mamy gdzieś ze dwa metry i tam zostało z dwadzieścia trzydzieści centymetrów, czyli dwa dwadzieścia, dwa trzydzieści. Ale jest to taki banan, który jest bardzo zielony, żywo, żywy zielony kolor liści. No i ma y, odrosty, które część, niektóre wyrastają blisko pnia, ale niektóre potrafią wyrosnąć nawet półtora metra tutaj. A podejrzewam, że jak będzie dłużej rósł, no to pojawią się i, i dwa metry dalej i, i może nawet dalej jeszcze odrosty od niego. A zobaczcie, jakie ma owoce. Owoce niczym brudżawy. Jest to banan dziki, więc tutaj nie będzie za bardzo co pojeść prawdopodobnie. <laughs> Chociaż nie wiem, nie mam pojęcia, jakie to owoce będą. Czy one dojrzeją, czy one szczarnieją niedługo, czy urosną, czy będą nasiona, nie mam pojęcia. Raczej nasion się nie spodziewam, bo do tego jest potrzebne zapylenie. A przy jednym kwiatostanie to, mo- to może się nie udać. Ale owoce są w takim no lekko błękitnym zabarwieniu. I kwiatek, no jest kilka kiści. No jest bardziej rozbudowana kiść niż owoce Musa basjoo. Te są jeszcze mniejsze. No ładnie to wygląda. No i ten banan potrafi przezimować w gruncie bez dogrzewania. No tym bardziej z dogrzewaniem, z jakimś kabelkiem grzewczym, no to to już w ogóle nie ma mowy, żeby nie przezimował. Wtedy nie trzeba tyle takiej ilości innych zabezpieczeń. Nie trzeba sypać aż takiej grubej, grubej kołdry, jak ja usypałem strocin. Jak będzie kabelek jakiś grzewczy.
No, także test przeprowadzony z zimowaniem tego banana w gruncie bez dogrzewania. Test udał się. Banan wytrzymał i przeżył. Dobra, na razie. A nie, jeszcze chwilka. Musa Tybet, a obok niego spróbowałem przezimować Musa acuminatę dziką. Musa acuminatę dziką ściąłem całkowicie. Była przykryta tylko doniczką, no i zasypana kopczykiem niedużym e, trocin. No i na wierzchu była folia. Nie spodziewam się tego, że akurat te pieńki przeżyją. Jeszcze tym <laughs> bardziej, że zapomniałem o niej i ładowarką tutaj skosiłem je. Ale i tak mięciutkie. Ale próbuję tam coś twardego wyczuć. No jest coś twardego. Coś w środku dziura miękka, ale, ale w środku jest twarde. Głębiej trochę. Jest twarde. Zaraz spróbuję to nożykiem oczyścić. No nie. Tutaj równo z ziemią ściąłem i jest wszystko zgnite. Ale głębiej czuję rękoma. Jest twarde. Także zobaczymy. Zobaczymy. Może wypuści odrosty. Jakby akuminata wypuściła odrosty, no to też by było ciekawe. Dzika akuminata. Bardzo dobrze rosły te, te banany u mnie tutaj w gruncie. Sadzone co roku były na lato. Mam je po prostu wysiane, były z nasionek jako Musa acuminata. Dobra, to by było na tyle na temat Musa Tybet. Był filmik, jak go zdaje się zasypywałem. Później był e, pod koniec zimy filmik, e, jak sprawdzałem, czy w ogóle jest jakieś oznaki, są jakieś oznaki życia. No i były. O, teraz widać, że bananek ma się bardzo dobrze. Dobra, na razie.